Cześć! Skoro wiemy już, czym są jowy, możemy zainteresować się najczęściej stawianymi im zarzutami. A więc wyobraźmy sobie najbliższe wybory parlamentarne przeprowadzane zgodnie z ordynacją większościową, a więc zgodnie z systemem jowów. Wyobraźmy sobie pojedynczy okręg wyborczy, na który składa się osiedle zbudowane z dwunastu bloków. Pięć bloków zamieszkują miłośnicy PiSu, cztery bloki Platformy Obywatelskiej. Dwa bloki będą głosować na nową partię Kukiza, a jeden blok dla jaja decyduje się głosować na S L D. W pierwszych wyborach wygrywa kandydat PiSu. I tu pojawia się pierwszy problem. Mandat mniejszości. Zwróćcie uwagę, że tylko pięć bloków poparło zwycięskiego kandydata. Siedem bloków nie ma swojej reprezentacji w parlamencie i tym samym ma wrażenie zmarnowanego głosu. To stąd bierze się drugi problem jowów, jakim jest zanikanie małych partii i dążenie do dwupartyjności. Już po wstępnych sondażach miłośnicy Kukiza i S L D uświadamiają sobie, że nie mają żadnych szans na przepchnięcie swojego kandydata do parlamentu. Decydują się więc głosować strategicznie, aby uniknąć zmarnowanego głosu. S L D-owcy głosują na Platformę, a Kukizowcy dzielą się. Nawiasem mówiąc, problem ten dotyczy również ordynacji proporcjonalnych. Przypominam, że podczas pierwszych wolnych wyborów w Polsce w dziewięćdziesiątym pierwszym roku aż dwadzieścia sześć partii i komitetów wyborczych dostało się do Sejmu. Aż jedenaście z nich było w tej izbie reprezentowanych przez tylko jednego kandydata. Po wprowadzeniu pięcioprocentowego progu wyborczego ilość partii w Polsce ustabilizowała się na poziomie między pięcioma a siedmioma. Mimo to, obserwując wybory przez kolejne lata, widzimy narastającą polaryzację i wzmocnienie się dwóch głównych partii kosztem partii słabszych. Te dwie rządzące partie od dłuższego czasu to PiS i P O. Ale wróćmy do naszego przykładu. Minęło kilka lat i populacja naszego okręgu wyborczego powiększyła się do tego stopnia, że w jego miejsce postanowiono wytyczyć cztery nowe okręgi wyborcze. P O zaproponowało następujący podział. Zgodnie z nim otrzymywał on trzy z czterech mandatów. Kontrpropozycją PiSu był następujący podział, który z kolei dawał jemu trzy z czterech mandatów wyborczych. Sympatycy mniejszych partii nie zyskują w żadnym z tych dwóch scenariuszy. Jak więc widać, osoba wytyczająca granice okręgów wyborczych ma władzę zmiany pięćdziesięcioprocentowego poparcia społecznego w aż siedemdziesięciopięcioprocentową reprezentację parlamentarną. Takie manipulowanie okręgami wyborczymi w celu uzyskania wymiernych korzyści wyborczych, po angielsku nazywane gerrymandering, jest bolączką krajów anglosaskich od lat. Na tym jednak nie koniec. Kolejnym problemem związanym z systemem jowów jest brak gwarancji reelekcji dla liderów partyjnych. W systemach, w których głosujemy na listy partyjne, zamknięte, takie jak we Włoszech, Hiszpanii, Rosji czy w Turcji, czy otwarte, takie jak w Polsce, wystarczy umieścić lidera na szczycie listy, żeby zagwarantować jego reelekcję. W wypadku systemów anglosaskich lider, podobnie jak każdy inny, musi stanąć w szranki i wygrać wybory w swoim okręgu wyborczym. Z tego też powodu bardzo często faworyci partyjni nie decydują się na start w swoim okręgu wyborczym i wolą kandydować z bezpiecznego okręgu wyborczego, załamując tym samym cały system lokalnej reprezentacji parlamentarnej.
Ale wszystkie te problemy są niczym w porównaniu z tym, co po angielsku nazywa się spoiler effect, po polsku zaś najczęściej jest opisywane kalką efekt spoilerowy. Dotyczy on głosowania strategicznego i jest to mechanizm niedopuszczający nowych albo trzecich partii na arenę polityczną. Niestety jest to problem dotyczący ordynacji proporcjonalnych w takim samym stopniu jak ordynacji większościowych. Spójrzmy. Mamy rok dwa tysiące dwunasty i scena polityczna jest spolaryzowana. Dwie główne partie, Prawo i Sprawiedliwość oraz Platforma Obywatelska, idą sondażowo łeb w łeb. Nagle następuje rozłam. Zbigniew Ziobro zakłada nowy klub parlamentarny pod nazwą Solidarna Polska. Ziobryści z początku cieszą się dużym poparciem. Są ideowo najbliżsi PiSowi i to głównie jemu kradną elektorat. Typowy sympatyk Solidarnej Polski cieszy się drobnymi różnicami dzielącymi tę partię od PiSu, ale odczuwa silną awersję wobec Platformy. W obliczu zbliżających się wyborów poparcie dla Ziobry nagle topnieje. Dlaczego? Wyborcy uświadamiają sobie, że aby uniemożliwić Platformie Obywatelskiej zwycięstwo, muszą zagłosować nie na swój pierwszy wybór, Ziobrę, ale na swój drugi wybór, PiS. To właśnie efekt spoilerowy i pośrednio wynikający z niego głos strategiczny są odpowiedzialne za silne dwupartyjne spolaryzowanie się scen politycznych w wielu krajach świata. W Polsce natomiast odpowiadają za polityczny niebyt wielu partii. Na szczęście istnieją systemy wyborcze, które mają na celu przeciwdziałać efektowi spoilerowemu. Wśród nich jest model australijski, stosowany również w Irlandii, czyli system głosu przechodniego bądź alternatywnego, oraz model niemiecki, czyli system mieszany. Zachęcam do oglądania i dziękuję bardzo za poświęcony mi czas.